Z nie dam rady na mogę spróbować. Z boję się na jestem ciekaw. Z muszę na chcę. I to nie są tylko drobne poprawki. Tak naprawdę to są przesunięcia całych wszechświatów. Te drobne, pojedyncze słowa mogą zmienić wszystko. Bo w tej zmianie twoje ciało reaguje inaczej. Twój ton głosu się zmienia, twoje pole zaczyna wysyłać inną jakość i świat odpowiada na to innym ruchem. Istnieje pojęcie efektu motyla. Mikroskopijna zmiana w jednym miejscu może wywołać ogromne konsekwencje w innym. I dokładnie tak samo działa twoja świadomość. Jedna myśl, mała myśl, najmniejsza, może rozpocząć łańcuch zdarzeń, który zmieni twoje życie. Nie dlatego, że wszechświat jest magiczny, ale dlatego, że jest czuły. On reaguje na twoje najmniejsze ruchy wewnętrzne. Świat nie mówi ci, co masz robić. On pokazuje ci to, co myślisz.